O. Jesteśmy w Gostycyniu na kawce.
Zobaczymy, jakie masz ręce, czy ci się trzęsą mocno. Patrz, jak mu to ładnie idzie.
Słoneczko aż wyszło. Pięknie. O tu kolega z żoną przyjechał takim ładnym gesikiem. Mateusz z Symem. I tu mój tacerek. To jest nasz pierwszy punkt postoju. Zostało jeszcze 6. Tak myślę.
Kamerę.
Funkcja słońce. Myk.
Mateusz, co tam kombinujesz?
Włączamy słońce teraz. Gdzieś tu była ta funkcja.
No, kawka wypita, jedziemy dalej. Teraz kolejny punkt będzie stacja benzynowa, bo mi się paliwko kończy. Następnie będą Trzebciny. Tak, pole namiotowe w Trzebcinach, to też sobie zobaczymy. Przynajmniej ja sobie zobaczę. Przypomną się dawne, dawne, dawne czasy. A następnie pojedziemy wieżę widokową, też blisko Trzebcin. No dobra, to się zwijamy i ruszamy. Rezerwa mi się pali.
O panie.
No. <laughs> I testuję mój najnowszy wynalazek, antydrganiowiec.
Co, uchwyt? O.
Testuję mój najnowszy wynalazek, wiesz, bo ostatnio jak miałem w uchwycie na sztywno do kierownicy, to popsuła mi się stabilizacja w aparacie, wiesz? I jak chciałem nakręcić sobie filmik, to on nie mógł złapać tego fokusa, tak zyt, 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 wiesz, i cały ekran mi się trząsł.
No.
Ja mówię, co się stało? No i potem wyczytałem, że właśnie tam te czujniki, tam te żyroskopy od wibracji silnika, wiesz, dostają po dupce i ach, kurde, ta elektronika to teraz ci powiem.
To wszystko jest.
No.
Fajny ten zegar ma, nie?
Co?
Zegary ma ładne.
No, takie zwyklaki.
No ale już wiesz, już jest wyświetlacz ładny, nie tam jak kiedyś wskazówy.
Znaczy, ten jest 2022, a od 2023 już robią te TFT. Już w ogóle to ładnie, nie? No dobra.
To tylko takie ładne na chwilę, potem się i tak na to nie patrzy tak naprawdę.
<laughs> No. Pojedziemy dalej.
Zapomniałem o kopalni. Jedziemy do kopalni. Zapomniałem o kopalni. Zostawcie ten i bez ściągania kasku. 5 minut. Idziemy zobaczyć. Bo to aż szkoda. Szkoda tego nie zobaczyć, a jest naprawdę co. Chodź. Fajna miejscowa. Zapadliska.
Kasku korzeni nie widać.
To są zapadliska jakieś od kopalni właśnie. Tylko nie pamiętam, czego to była kopalnia.
Węgla brunatnego chyba.
Tak? To węgla brunatnego. <laughs> Kopalnia Montania. O, wózeczek, fajnie, nie? Też fajna miejscówka, schowana w lesie. Warto tu przyjechać. Pineskę wrzucę oczywiście w opisie. Jak zawsze jakąś mapkę tam postaram się stworzyć. Fajne miejsce. No dobra. To by było tyle. Będziemy jechać dalej. Sekcja uzdatniania wody. Zbiornik kondensatu, zasobnik wody i filtr trójkomorowy. Nieźle.
No to stąd wychodzi, nie?
Dobra.
Że stąd się zaczynało, tam się kończyło.
Chyba tak.
Te poszczególne...
Ale o co kaman, to nie wiem. Trzeba by było poczytać.
No tak.
<laughs> Jedziemy dalej. Jak sobie ładnie pracuje. <laughs> Jeszcze trochę za miękki ten wibroizolator. Ale dobrze jest. Jedziemy dalej, do Tucholi.
Gostycyn! Dobra, jestem w Tucholi. Motor zatankowany. Jedziemy dalej. Jedziemy. Znowu się zawiesiła. Nie wiem, co jej dolega tej kamerze. Wiecznie się zawiesza, wiecznie. Chyba czas na nią. Jedziemy dalej. Jedziemy teraz na pole namiotowe bliskie mojemu sercu.
Tu jest miejsce bliskie memu sercu. Jak miałem 12 lat, to pierwsze moje pole namiotowe z rodzicami, z kuzynami, z wszystkimi, nie? Tutaj kiedyś było do skakania taka wieżyczka.
Aha.
Teraz tej wieżyczki już nie ma. Trochę się pozmieniało, ale nie dużo. Każdy idzie siku.
Ja nie, ja postoję, poczekam.
<laughs> A ja idę obadać. Tak, tutaj miałem 12 lat, kiedy byłem na pierwszych moich namiotach. Tam, gdzie jest ognisko. <laughs> Wypiłem pierwsze moje piwo. Oczywiście kuzyni mi dali. Moja pierwsza bombka. Jezus Maria. Tych wiat tutaj nie było. Fajnie, teraz wybudowali wiaty. Można przyjechać sobie, rozłożyć namiot przy wiacie. Zarezerwować sobie taką wiatkę. Kurde, a my mieliśmy gdzieś w tym miejscu, pamiętam, namiot. Ja pierdzielę. To było 28 lat temu. 28 lat temu. 12 lat miałem. Teraz stukła mi 40. Super. Trzebciny. Jesteśmy w Trzebcinach. A teraz jedziemy jeszcze zobaczyć wieżyczkę taką. Wieżę widokową, też w Trzebcinach. Kawałek dalej, jakieś 3 km dalej. I później jedziemy do Tlenia. Osie. Osiu też jest fajna miejscówka. Tu była ta wieżyczka do skakania. Tam łowiliśmy, pamiętam, z kuzynem ryby. A gdzieś tam też jest pomost. Tam się nauczyłem pływać w ciągu 5 sekund, bo wyskoczyłem z pomostu. Taki pomost tak tutaj jest, tylko tam, to było tam. Tam szliśmy. To wyskoczyłem z pomostu i chciałem wskoczyć kuzynowi do pontonu. I odbiłem się, nie doleciałem do tego pontonu, odbiłem się od tego pontonu i wpadłem do wody. Jeszcze pływać nie umiałem, to szybko pieskiem się nauczyłem. Miałem 5 sekund na naukę. <laughs> Pamiętam, że szybko byłem przy pomoście. No dobra, to jedziemy dalej. Kurde, ale fajnie. Gmina Cekcyń. I co?
Co i co?
Ładne, widoki piękne, las piękny.
Jedziemy?
Coraz lepiej się robi.
No.
Nie, fajnie, teraz zaczyna słoneczko pomału.
Teraz jest fajnie, no. Dokładnie.
Z rana było gorzej.
Szybę obciąć, to będzie ci szybciej jechał.
Ty też, nie?
No to rura. Figura papieża Jana Pawła II. Wyrzeźbiona z jednej kłody dębowej 800 metrów. Wow! Ale tam nie jedziemy. O, jedzie moto.
Kurde, jeszcze nie umiem tego kasku otwierać. W rękawiczkach masakra. Też tracerkiem.
To jest taki niski motorek, nie?
Ja. To sam.
Tak tak?
No.
Też tak fajnie nisko właśnie wyglądał.
Dobra, idziemy na wieżę. Idziemy na wieżę. O!
Mi się podoba, że jest chociaż coś zaplanowane.
Nie chce mi się kasku ściągać, ale chyba ściągnę.
Co?
Żaneta coś wysłała, Gocha pewnie.
Ja nie mogę otworzyć, co Żaneta wysłała. Nie wiem.
O!
Tak słońce wyraźnie.
Jest wieżyczka.
O!
Dobry. O!
O! To się jeszcze pakuje do skutera.
Co on tam robi?
O jest.
<laughs> Mateusz, co ty tam robisz? Przestań nam paliwo spuszczać!
Potem mówi, że mu 3 litry pali.
Jo. <laughs>
O kurde, weszłam po schodach i brakiem tlenu.
Nie? <laughs>
Ja cię kręcę, jak się człowiek mało rusza, szok.
Starość to radość.
Dawaj, dawaj, chłopie.
O, fajna wieżyczka w Trzebcinach.
Zdjęcie proszę z dołu.
Co to?
<laughs>
Ja na tą nogę stanął.
<laughs> Ja pierdzielę. Tam jak to są choinki posadzone, choinki pewnie. Ładnie pełno.
To ja.
Dzień dobry.
To ja.
To ja.
Dobra. Wieżę mamy zwiedzoną.
Chodzi się lepiej jak chodzi.
Jedziemy teraz dalej. Jedziemy przez Tleń
Jak fajnie na słońcu.
na Osie. Ale tu jest pięknie. Osie i z Osia jedziemy na Grzybek. Ale tu jest ładnie.
To chyba najlepsze ostatnie ciepełka, bo na chwilę się robią nowe.
To co, śmigamy dalej. Fajne miejsce. O. Rura!
Też fajna miejscowa, nie? Co?
Nawet woda stoi, cisza, spokój.
<laughs> No. Tu jesteśmy teraz. To się nazywa Grzybek. Przy miejscowości Osie. Też bardzo fajne miejsce. O! Widzę, grupa już głodna. Dobra. Powoli dobiega koniec naszej wycieczki. Został ostatni punkt. Jedziemy na kebaba.
Ryby są?
Są ryby.
Nie można
Tylko wędkarzy nie ma. <laughs>
Za zimno.
Nie gadaj, teraz już jest elegancko.
Nie no, teraz jest fajnie, teraz jest super.
Nie, no teraz jest, no fajnie.
Teraz już jest tak.
Jedziemy na kebaba, nie? Zjemy coś. Będzie lepiej. No i będziemy już kierować się ku domowi.
Na powrót, na powrót.
Tak. Dobra, kierunek kebab. Mam nadzieję, że będzie otwarty.
Jeszcze też tak myślałem, ciekawe czy będzie otwarte.
No właśnie. <laughs> Wiaty, ognisko można sobie zrobić. Super. O, zarzuciło. Grzybek, papa.
Jesteśmy w Osie. Idziemy na kepsa. Tu jeszcze nie jadłem, także nie wiem.
I tak będzie na ciebie.
Najwyżej będzie jutro rewolucja. Mam nadzieję, że będzie dobry.
Będzie dobry.
Jak nie, to zareklamujemy. O, dobry.
My tu byli? Nie, nie byli.
Nie, tu nie byliśmy.
Gdzie indziej.
A to jest pizza czy to kebab? Nie, kebab też.
Zestaw na talerzu. Mięso, wołowina lub drób, frytki.
No.
Zestaw strips, kurczak panierowany, 3 sztuki, frytki. Zestaw dla dzieci, kubełki, sosy.
Jesteśmy na kebabie. W końcu. Kebaby zamówione, to znaczy nie kebaby. O, kebaby, tyle, że na talerzu. Jesteśmy w miejscowości Osie. To są nasze motory. No i się najemy i dzisiaj już będziemy wracać do domciu. Także wycieczka udana. Naprawdę fajnie. Kebab wygląda smacznie. Także ekstra, super. Byle więcej takich wycieczek. Obróć się.
Jak? A.
Grzewka Rafałowi zrób.
No właśnie, mówię, czemu mi tak szyję podwiewa, nie? No tak zrobił.
No.
O.
O, i widzisz, że masz cieplej?
Promieniara i właśnie, mówię tu, ale tu kołnierz jest dosyć spoko, nie?
No. To nie ma śmiechu, ale wiesz jak ciepło?
Tylko że gdzieś mi to podwiewa.
Jak długo zapuszczałeś?
Wiewa. 6 lat?
O rety. Od 2007 roku.
Mateusz zapuszcza włosy 16 lat.
Ale buzię dobrze, że coś objadasz.
Kebabik sprawdzony, wygląda bardzo dobrze.
O. Dziękuję.
Albo nie, bo twardy.
Apetycznie. Kebabik pyszny. I cena też zjadliwa.
Tam czy to?
Tam?